Co łączy najlepszych sportowców na świecie i wybitnych biznesmenów? Jest to jedna rzecz, która może podnieść poziom Twojej energii. Co więcej, to coś poprawia Twoją motywację, koncentrację. Robiąc tylko tą jedną rzecz, możesz zwiększyć poziom jasności Twojego umysłu i klarowności w podejmowaniu decyzji. To coś również wzmacnia Twój układ odpornościowy. Ta jedna rzecz przyspiesza również regenerację mięśni oraz pomaga Tobie radzić sobie ze stresem i z emocjami. Raphinha, Tony Robbins oraz kierowcy Formuły jeden stosują zimne kąpiele po to, aby zwiększyć swoją wydajność, obniżyć poziom stresu, lepiej zarządzać sobą w trudnych sytuacjach oraz radzić sobie z emocjami. Zimno to naturalny biohacking, który nie bez powodu najlepsi na świecie stosują niemal każdego dnia. Chcesz dowiedzieć się, jak wprowadzić zimne kąpiele do swojej codziennej rutyny i czerpać z nich największe korzyści? Przeczytaj opis poniżej.